Naprawdę rozumiem, żeby to robić dla beki, no nie wiem, jakiemuś streamerowi czy coś w tym stylu dla zabawy, ale żeby...
Jak ktoś, no ale akcja charytatywna po to, żeby uratować komuś życie, to jest...
Żeby zdejmować akcję charytatywną, to naprawdę trzeba być po prostu... Nie użyję tutaj tego słowa, ale naprawdę, jeśli to oglądasz, to bądź...
dziewięćdziesiąt dziewięć procent
No.
trzysta czterdzieści dziewięć,
celu.
Ile? Bo nie słyszę.
trzysta czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, pięć.
No to po co mi dyktujesz od początku?
Jesteście niesamowici. Jesteście niesamowici. Dobra, ja zrobię to inaczej. Zaraz wrócę.
Dyktuj od początku, powoli. trzy, cztery, dziewięć plus...
Dobra, już.
Ah, dobra, zrobimy to tak.
No, no dyktuj mi po prostu. Ale za co się obrażasz?
Jesteście na, naprawdę niesamowici. dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest coś...
Tylko bo tak samo mnie dyktuje mniej więcej i chyba nie powiedział, że tak.
To jest coś niepojętego, po prostu. Ja jeszcze troszeczkę zmniejszę tutaj kamerkę główną, żeby ją było nieco bardziej widać. O, dokładnie. I teraz w tym momencie jest fantastycznie. Dziękujemy bardzo serdecznie. Piękna sprawa. sto procent!
Już?
sto procent! sto dwadzieścia dwa...
Idę po kamyka. Kamior!
sto procent! Dziękujemy!
Udało się!
Dziękujemy bardzo serdecznie, wszyscy serduszka na czacie. Co tam, jak tam godzinna przerwa, byku?
No spoko, poleżałem, poleżałem. A tu mamy sto procent!
Dziękujemy bardzo serdecznie wszystkim. Coś niesamo...
Ej, ale my mamy jeszcze tyle live'a, tyle kontentu.
A jeszcze tyle live'a, tyle dotacji do końca, tyle wszystkiego.
To nie jest tak, że kończymy wpłacać.
Nie, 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 spokojnie, jakby się pomaga, roz... jeżeli się zapełni cel, to się pomaga, rozdysponowuje te wpłaty dalej z tego co ja wiem, tak? Więc jakby to, to nie jest tak, że my...
Tak, dokładnie tak, więc te pieniądze się absolutnie... E, w ogóle będziesz musiał sobie umyć pada, o ile to jest twój.
To mój pad.
To nie mój.
Aha, to przepraszam, wytarłem go, ale może być to odrobinę klejący z kawy.
Eee, więc to nie jest tak, że się stream kończy, nic takiego, te dotacje idą dalej na e, cele ważne,
Wow. Ale to musiała być jakaś gruba wpłata mega.
Nie, to po prostu było miliard wpłat.
więc...
My odświeżamy co chwilę i latuje tyle.
No, no...
No i Disu wleciał sobie dwa tysiące, wpłacił.
Wiem, widziałem, widziałem na czacie.
Ale na Real płacił Disu, nie?
No ja wiem, ja wiem, ja wiem, że Maciek tam...
Płacił na Disu, bo na...
Nie, na, naprawdę...
Pilny student Maciek, ma, pa, ale patrzcie, studenci mają hajs, nie? Bo Maciek studiuje teraz, a,
Jesteście
A?
a to dwa koła.
niesamowici. Niesamowicie, po prostu.
Nice.
Dziękujemy. Ogromne brawa dla was. W tym momencie dla was po prostu.
Ale my oczywiście jeszcze, jeszcze przez ile tam live'a jest?
Nie klap przy mikrofonie.
E, ile live'a nam zostało? No do dwudziestej będziemy dla was oczywiście cały czas. Cały czas. Cały...
Co?
Yy, co, coś się zepsuło, nie było nas przez chwilę słychać, ale, ale już wracamy.
Chyba, chyba znowu pan koparką wjechał w kable, ale to chyba tak mniej można powiedzieć.
Ale powiem wam, że rondo, które tutaj zostało zrobione, aż streama wywaliło, bez kitu. Do tego stopnia przeciążyło serwery, że aż stream poszedł.
Dokładnie, masakra. Nie wiem, co się podziało, ale chyba pan z koparki znowu szaleje. Ja mi... Przepraszam nas pierwszy dzień za to, co się stało rok temu, nie? No, puszki nie widać, no bo nie wczytuje nam strony, wiesz, dlatego nie widać puszki.
Strona nie działa, słuchajcie.
Ogólnie to jest tak, że wywaliło E, wywaliło w tym momencie całą stronę Siepomaga i nie jesteśmy w stanie otworzyć, o, odtworzyć stronki.
Więc możecie, do, znaczy nie możecie donatować, wszystkie dotacje nadrobimy, ale...
W razie W mamy zapisaną ostatnią dotację, więc będziemy to nadrabiać, pewnie będzie bardzo ciężko, a chociaż teraz te dotacje nie wpadają, więc teoretycznie e, mamy obecnie przerwę we wpłatach. Szkoda, no ale no niestety strona Siepomagała, padła i musimy po prostu poczekać, aż wróci, no.
No.
Tak, no pomagający rozbili bank, rozbili stronę, bo to, co się stało obecnie na Siepomaga, to jest historyczne. Naprawdę, jeszcze nie było momentu, w którym przeci- przeciążylibyśmy stronę.
Słuchajcie, mamy D DoSy na streamie, nie wiem jakim trzeba być...
Chodzi o to, że mamy obecnie stream charytatywny, także naprawdę bardzo dziękujemy koledze, który postanowił przerwać akcję charytatywną. Naprawdę rozumiem, żeby to robić dla beki, no nie wiem, jakiemuś streamerowi czy coś w tym stylu dla zabawy.
Jak ktoś, no ale akcja charytatywna po to, żeby uratować komuś życie, to jest...
Ale żeby... Żeby zdejmować akcję charytatywną, to naprawdę trzeba być po prostu... Nie użyję tutaj tego słowa, ale naprawdę, jeśli to oglądasz, to bądź z siebie dumny. Także prze- obecnie zdjąłeś akcję charytatywną, która nie została zdjęta przez no praktycznie czterdzieści godzin.
No.
czterdzieści dwie godziny, także zróbmy naprawdę falę braw, falę braw, zróbmy falę braw dla kolegi, bo
Dobra, już, już, luz, już, luz, już, luz, grajmy, grajmy.
nie widać skarbonki, bo leży cała strona, więc e, nie widać o wiele więcej rzeczy. Niestety, ale to jak padło Siepomaga, to nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić obecnie. Jak najbardziej.
Moi drodzy, ogółem jest problem, bo niestety, ale całościowo wywaliło, e, serwis Siepomaga, jak zapewne sami zauważyliście.
Przepraszamy.
Najmocniej przepraszamy, e, znaczy nie ukrywamy, że jesteśmy odrobinę zadowoleni.